Jeszcze sobie gacie podciągnąć. I spadły gacie?
Nie, do poprawienia gaci Szymon, się
Tu jest tak wysoko.
A jeszcze kurtka mi się rozpięła.
kurwa.
Nie kręć mnie w takiej sytuacji.
Dajesz, chłopie.
Jak byście tu zeszli?
No i właśnie każdy inaczej.
Każdy inaczej. Rozporowo. Szymon utknął.
Ja się nie dziwię, nie? O, już prawie.
Już prawie jesteś. Nogi wystają. Nogi wystają, panie dziejku.
Daleko ma?
Nie, już stoisz. Już jesteś.
To są takie buły, to są te buły krzemienne.
Chyba tak.
Jaka fajna szata tam jest u góry.
No, jest to fajne.
No.
Kurde, świeci jak...
Tu jesteśmy w takiej wielkiej komnacie, że aż tego chyba ogarnąć się nie da. A kto to się pojawił? Sam Datary. Jak tam, panie? A tu Bober atakuje.
Jaki jest dalszy plan, panowie?
Bober się tam przyciska dalej.
To jest ta wielka komnata, co noc.
Nie, wracamy chyba do tej głównej komnaty i stamtąd sobie pójdziemy tam na dół do jeziorek.
Idzie. Ba.
Dobra, jestem.
Gratulacje.
Tu jest jeziorko, a nad nim bober. Tu jest jedno jeziorko, dosyć głębokie. Tu jest bober, który podziwia dziurę w ziemi.
Chyba nie chcesz mi, kurczę.
Nie wiem, czy coś widać, ale jest woda i bardzo, bardzo głęboko. Dobra, dajesz. Bober tu atakuje, a Szymon wychodzi stąd.
Żeńszeń guarana. Jest najlepszy dla.
A bober tam gdzieś zniknął.
Fajne są te dziury tak zmywające się z wapna. To co, nogami do przodu czy?
Nie, buzią mogłeś iść normalnie. Chyba, ja nie wiem, jak on tu szedł. No zobacz, jak tam jest stromo, ja nie widzę, bo mi zasłaniasz. Byle do przodu.
Byle do przodu, nogami do przodu.
Uważaj, żebyś mnie nie kopnął, bo jestem za tobą.
Nie da się.
O kurde, chłopaki, ale korytarz.
No tu jest prawo coś fajnego.
Także nie rób sobie wstydu na filmie, bo...
Ale jesteś filmowany, zrób to z klasą.
O kurde. Ej, nie przejdę tu.
Dasz radę, tygrysie.
No nie, mam... Ała.
Brzucho, czy co ci nie przechodzi?
Co?
Klata?
Tu klata. Ja nie wciągnę brzucha, no klatka tu.
Mi też się tak wydawało na początku, ale dobra.
Wypuść powietrze i zrób to na pociągu.
Proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy po raz pierwszy w życiu Baremu się coś nie udało w jaskini. Ta dziura okazała się zbyt ciasna, chociaż Bary lubi wąskie szparki, to tutaj poddał się już przy pierwszej próbie.
Jednak szersze są milej.
Być może lubrykant jakiś rozwiązałby tą patową sytuację.
Ej, no nie wchodzę, panowie, no nie przejdę.
Proszę pokaż się do kamery jak w chwili klęski. O.
Możemy go obsikać, to
<laughs> Smutna mina, smutna.
Nie zostawiajcie mnie! Atakuję!
O, jaki korytarz.
Tu jest prawie na moją szerokość korytarz, także ledwo się tu mieszczę. Panowie, jest koniec. Ładne są tutaj krzemienie i finito.
Krzem na wyjazd.
Chłopie, krzemienie masz tu pod dostatkiem.
No tam w las faktycznie.
No w las, tam w las. Idziemy dalej.
Ja bym już szczerze mówiąc wyszedł, sorry to mówię, ale już tak pochodziłem sobie na dzisiaj.
No w zasadzie co, no wrócimy do tej głównej komnaty i możemy pomału się udawać do wyjścia, tym bardziej, że czeka nas ten komin.
No nie mów, że splądrowaliśmy wszystkie korytarze.
Nie, jeszcze tam zostały dwa takie, ale mam jedną opcję, bo znalazłem jeszcze przejście do tej głównej komnaty od jeziorka.
Może jaskinia jest.
I nie pójdziemy tą drogą, którą szliśmy, tylko jeszcze inną.
No i tam. No i dajesz, no.
Dobra, to idziemy. Ktoś tam idzie.
Idę jak płód, który chce się wydostać z macicy do nowego życia.
Jest bober, który gdzieś tu się wcisnął. Takie hardkorowe miejsce. Piękne, naprawdę piękne formacje. A oto nadchodzi bober. Idzie w kierunku światła. Doszliśmy do liny. Tu nasza lina drogą na powierzchnię.
No, poszło. Uśmiechnięty pysk Barry'ego.